Dobra, witajcie z powrotem w kolejnym odcinku. Będziemy się zbliżali do dziewiętnastej fali, zostały trzy minuty. No i cóż, musimy tutaj dokończyć budowę. Budowę tutaj drzwi w tym takim bocznym murze. No te drzwi są po to, żeby łatwo było tutaj się dostać i robić jakieś poprawki, jakieś dodatkowe tutaj elementy. Miałem tutaj zbudować Healing Warda, ale oczywiście tego nie zrobiłem i to zabudowałem. Także niestety. Ale miałem tutaj plan, żeby się wkopać po prostu w ziemię i wykopać taki tunel, którym uda mi się dojść tutaj do tego miejsca i wstawić tego warda. No zobaczymy, czy się uda. Na razie mamy dwie i pół minuty. No i co? No i tak naprawdę zbliżymy się do jednej trzeciej całej jakby tutaj tej misji, tak to nazwijmy, bo trzeba przetrwać sześćdziesiąt fal. Wyktrony nie mają co robić. Tak, to jest prawda. Nie mają co robić, bo już tutaj nie ma co kopać. Także musimy to zmienić. Ok, tu mogę złapać, tu mogę złapać. Tutaj mogę zrobić tak, a dlaczego nie mogę złapać tego? Hmm. Dziwne. Mogę jakby złapać tam w głąb, ale nie chcę, bo to już nie ma sensu. A, dobra. Zobaczmy. O, dobra, tak poszło. Nie wiem, czemu tutaj czasami takie dziwne błędy wychodzą. Nie wiem, z czego to się bierze. Hmm. Myślę sobie w sumie, czy nie wykopać mimo wszystko tutaj tego terenu, żeby zdobyć jakieś surowce tak na zapas. A tutaj po prostu zrobić schody. I to chyba nie jest jakiś taki mega głupi pomysł, <laughs> przynajmniej mam taką nadzieję. O, cyk. No i oczywiście takie podwójne, żeby, żeby tutaj się te bricktrony za bardzo nie, nie blokowały. One co prawda przenikają przez siebie na jakichś pojedynczych takich y, przejściach. Ale oczywiście wiadomo, tu jest ten standardowy problem, że one muszą trochę pomyśleć, zanim coś zrobią. Mm, a dobra, właśnie przestały pracować. W większości. Czy tu jeszcze coś jest do dobudowy? Nie. No to dobra. Zostawiamy tutaj zadanie naprawy. I szybko delmy, proszę mi tutaj... Dobra, najpierw kuszników. Dwóch rycerzy na przy... Tak, dwóch rycerzy na przynętę, dobra. Niech już idą wszyscy.
Zrobimy po prostu call to arms i wszystkie tutaj delmy nam się poubierają, tak? Tak. Dobra, rycerze idą oczywiście, tak jak mówiłem, na przynętę i w sumie będą miały krótszą drogę przez te drzwi, mi się wydaje. A łucznicy na razie na dół, kusznicy do góry. A, magowie, magowie, magowie. Jeden mag może pójść na dół. Oj, coś już tu widziałem. Ty, patrzcie, tędy przyszły. O ja. Tego się zupełnie nie spodziewałem, a jest ich w ogóle mnóstwo. Chodźcie tutaj wszyscy. Dobra, trzeba ich po prostu... No mówię, no rycerze tutaj mają robić za przynętę. Mag trochę wpakował się w cały ten interes. Hmm, trochę ich tu bardziej porozstawiam. Magu, wróć, wróć, wróć. On tutaj ma leczyć. Teraz trzeba obserwować zdrowie tych e, bricktronów, żeby tutaj, żeby nam nie poumierały. Ten na przykład może z powrotem tutaj się cofnąć. Okej. Jeden się dobiera do drzwi. Um, dobra. Pomóż tutaj koledze. Dobra. Lecimy szybko tutaj. No i tak naprawdę chyba się udało. Mamy tutaj trzy koruptrony. E, trzy, co ja gadam, dwa. <laughs> Ale jeszcze tutaj poobserwuję, czy nic im się nie dzieje. Dobra. I to nie koruptrony, tylko minitron tak naprawdę. No i dobra, super, udało się. O tak. Dlaczego wy odkładacie tak beznadziejnie te rzeczy? Czy ktoś mi to wytłumaczy? Zamiast elegancko w jedno miejsce, to robią bałagan. Dobra. Jakoś to, powiem wam, wygląda. E, póki jeszcze ten kamień leży, ja go mogę w sumie pozbierać. Dlaczego nie? Szybciej idzie zbieranie kamienia niż wydobywanie. Ale mimo wszystko tutaj powinniśmy pozbyć się tego. Hmm. O, patrzcie, jedyne zadanie, które nie ma podpisu. To jakiś błąd, ale to jest oczywiście, mam nadzieję, odkrywka, tak? Tak, okej. Hmm. Podajmy ją chyba... O, dobra, teraz będzie w porządku.
Tutaj sobie rozszerzymy tak. Tutaj w tą stronę. Oczywiście nie musi być aż tak głęboka. A edycja jest tutaj w miarę prosta, więc w porządku. Tutaj mamy schody. Ja może te schody przełożę tutaj na tą stronę. No i dobra. Teraz się mogą wziąć za kopanie. Ale żeby tutaj cały czas nadrabiać, to poproszę trochę żelaza, trochę Sentinel Wardów. Bo teraz będzie dwudziesta fala. Także jedna trzecia już tuż przed nami. Tutaj elegancko posprzątane. Tutaj też. O, skończyła się budowa. A więc ja będę chciał się tutaj bardziej przekopać. W sumie tutaj muszę trochę w głąb wejść. O. Mam nadzieję, że ta cała konstrukcja się nie zawali, bo to byłoby dosyć przypałowe. I to nawet bardzo. Zobaczymy. Zaryzykujemy, ale nie, nie mam tutaj za bardzo, chociaż teraz. Jakby zejść X-rayem. Hmm. Nie, no nie powinno się zawalić. <laughs> Zobaczymy. Taką mam nadzieję. To zadanie sobie usuniemy, żeby był porządek. I w sumie te dwa sety magów można by dorobić. Czyli potrzebuję Brimstone'a, Fabric, Fabric mam. Fabric to oczywiście jest tkanina. O, nowa delma. To już tych delm mamy czternaście, to jeszcze jedna i wykorzystamy limit. Dobra, zróbmy tego maga, tylko żeby mieć tego maga, potrzebujemy szkła. Do jednego maga jedno szkło. Tak, zgadza się. No to do dwóch magów, których będę chciał tu zrobić, potrzeba dwóch sztabek szkła. No jest to takie dosyć dziwne, że tutaj to idzie na sztabki, ale, ale z drugiej strony, co to za różnica. I będziemy mieli wtedy tutaj pełne cztery zestawy. Oczywiście można jeszcze stworzyć e, grenadiera, ale pytanie, czy jest sens? Chyba nie, bo on jest bardziej do konstrukcji, on jest do walki P V P. No i możemy też zrobić te pułapki niedźwiedzie, mimo że nie ma niedźwiedzi. I pułapki by się przydały w takich wąskich przejściach, gdzie jeszcze tutaj nie chcę budować muru. Jakby zrobić takie linie pułapek, albo po prostu te pułapki randomowo porozkładać tutaj. No nie wiem, zobaczymy w sumie, które rozwiązanie będzie lepsze. Tutaj wydobycie idzie, idzie, idzie.
Mam nadzieję, że dokopią się do jakichś surowców. O, tutaj już widać, że będzie trochę brimstone'a, trochę żelaza. Także coś tam, coś tam w tej ziemi siedzi. Ha, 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 ha. Czy tu warto budować mur? Chyba nie. Tu nikt nie powinien atakować. O, nazbierało się tego kamienia teraz dosyć dużo. No, tu jeszcze nikt nie przyszedł. Ale tak, ja będę chciał jeszcze wyburzyć to. No i jeszcze jeden klocek i dostaniemy się tam. Można tutaj powiększyć ten mur w międzyczasie. Czyli na pewno bym chciał od razu schody. A, hmm, hmm, hmm. Zrobimy tak. Zrobimy tak. I no i tak. No i oczywiście tutaj się nie zgrywa. Powinienem od początku tutaj te przepletańce zrobić, ale no już ten mur jest zbudowany, więc za późno na takie rzeczy. A burzyć go całego nie chcę. No oczywiście możemy zrobić przejście u góry, żeby tak nie biegały sobie po tych drzwiach. Szczerze mówiąc, zupełnie nie pamiętam, czy jeszcze mogą biegać po drzwiach, ale wydaje mi się, że było to możliwe. O. Takie parapety sobie zrobimy. No i co? I mamy dwie minuty do dwudziestej fali. Trochę się obawiam, co może z tej dwudziestej fali wyjść. I tak naprawdę mamy jeszcze tutaj te sentinele przygotowane, więc warto byłoby je porozkładać. Aha, no tak, można zrobić pylon. To jest jedna sprawa. Ile mamy tych sentineli? Cztery. Pięć. Pięć sentineli. Hmm. To myślę, że cztery mogą spokojnie tutaj stać. A tutaj tak naprawdę nikogo nie ustawiałem do tego, żeby ostrzeliwał. No właśnie, to jest błąd. Dobra, teraz mam pomysł. Zrobimy tutaj te wysunięte takie... Nie wiem nawet jak to nazwać. No to wiadomo, po angielsku to się nazywa jako parapet. To są to takie łuki. I te łuki byśmy tutaj wysunęli i wtedy albo ustawić na to sentinela, albo łucznika i on mógłby strzelać do tych jednostek, tu, jednostek, które nam e, atakują tutaj tą podstawę tej góry.
Tylko czy to zrobić jeszcze bardziej wysunięte? Czy takie podstawowe, zwykłe? Chyba takie zwykłe. To samo można by zrobić tutaj na rogu. Ale tu jest dosyć taki ciężki teren. Ale nie, dobra, tutaj mam poustawiane te merlony, więc trzymają e, przeciwników jakby tą kratkę dalej, więc spokojnie można ich ostrzelić. Dobra, zostało dwadzieścia sekund. Tutaj robota oczywiście wre, ale trzeba ją przerwać. Hmm. Wezmę od razu tych rycerzy dwóch. Dobra. Kuszników czy łuczników? Chyba łuczników najpierw. Yy, przepraszam, kuszników najpierw weźmiemy. Zaraz, miał być tu jeszcze jeden, halo. Albo mi się przywidziało. Dobra. Bo wiecie, nie chcę też tak przerywać tej, tej budowy tak całkiem w trakcie. Bo później się zrobi bałagan, ale to pogubią te klocki, porozrzucają. Wiadomo jak to jest. Dobra. Biftrony znalazły tutaj już dojście. Będę kontrolował tych rycerzy. Ojej, już cztery biftrony. No to będzie ciężkie, ale to są biftrony na pierwszy poziom. Także nie ma tragedii. Tu mi się trochę krzywo poustawiały. O, widzicie? Taka siła Sentineli tutaj daje, daje radę. I reszta chyba może sobie spokojnie budować, tam wydobywać. I może poradzimy sobie z takimi mniejszymi jednostkami. W sensie z mniejszą ilością jednostek. Dobra. Trzeba pamiętać, żeby rycerzy nie ustawiać tyłem do jakichś spadków, bo właśnie jak dostaną taki cios, no to polecą w kosmos i no po jednostce tak naprawdę. Ja ich tu spróbuję jeszcze ściągnąć, bo oni się tutaj zacięli. Może uda im się pójść dookoła. Bo oni powinni pójść dookoła, żeby tutaj załapać, że jest droga. Ale no właśnie, będą się przepychać. Dobra, chyba kuszników od razu tu wezmę.
I może też łuczników, żeby to szybciej poszło. Yy, a ty, kolego, gdzie idziesz? Gdzie wy w ogóle idziecie? Halo, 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 halo. Co tu się stało? Ja chciałem tylko rycerzy i kuszników i łuczników. Reszta niech sobie buduje. No to jest jeszcze sporo do wydobycia, także, także nie rozumiem, z czym problem. No i co? dwudziesta fala prawie że za nami. Jeszcze jest w trakcie. Dobra, zająć stanowiska. Patapon, Junkra. Tu się proszę ustawiać elegancko. O. No i to jest ostrzał. To ja rozumiem. Patrzcie, oni przyszli po drewno. Ale czemu? O nie, mój rycerz spadł na dół. O nie. Zagapiłem się i teraz... Mm, jak ja go wydostanę stamtąd? Eee, to będzie ciężka sprawa. Ten rycerz w ogóle... Gdzie ty leżysz? Gdzie ty... Co ty ćwiczysz, ziomek? Czy on jest w stanie wyskoczyć stąd? O, wow. Halo, halo, no, skocz, skoczysz? No niestety. Mm, dobra. To w kolejnym odcinku zajmiemy się ratowaniem tego rycerza, bo on tam utknął na dobre. Także do zobaczenia.